Trenuję po to, żeby wygrywać i każdą walkę, do której się przygotowuję, przygotowuję się po to, żeby ją wygrać.
Przed każdą walką czuję stres, niezależnie czy to amatorska, czy zawodowa. Jednak gdy zbliżam się do ringu, klatki i zamykają się wrota, czuję tylko pewność siebie, bo w tym momencie wszystkie moje wyrzeczenia, wszystkie moje sparingi skupiają się jak w soczewce.
Jeżeli chodzi o pierwszą edycję gali Envio Fight Night, była robiona po to, żeby wesprzeć rynek bydgoski, naszych lokalnych zawodników i w związku z tym, że ma, mieliśmy możliwości, zdecydowaliśmy się na to, żeby to zrobić. Sam byłem kiedyś zawodnikiem, sam kiedyś trenowałem i wiem, że z tego pieniądz jest żaden tak naprawdę i często brakuje tych pieniędzy, żeby się rozwijać. Pomyślałem o tym, żeby pomóc też innym, tym, którzy byli w mojej sytuacji, po prostu wiedzą, że, że pieniądze ze sportu są trudne. Wydźwięk, jaki był po tej gali, pokazuje nam, że kolejna edycja być musi i będzie. Ogromna masa sprzedanych biletów, tak naprawdę wszystkie i bardzo dobre walki, więc wiemy, że ten kierunek to jest dobry kierunek właśnie po to, żeby ten rynek promować.
Publiczność była znakomita.
Przyszło wiele osób i, byli, i była to moja rodzina, znajomi, przyjaciele, jak i ludzie, których nie znałem, a również mi dopingowali. Sala była cała zapełniona.
Poza nami oczywiście ogromny wkład w sukces tej gali mieli nasi sponsorzy. Dużo ludzi nam zaufało, mimo tego, że tak naprawdę nie znali w ogóle nas, nie znali w ogóle, nie wiedzieli, co my chcemy zrobić, tylko zaufali temu, że po prostu podaliśmy sobie ręce, spojrzeliśmy w oczy i powiedzieliśmy, co będzie się działo.